W hurtowni owoców przygotowano kilogramowe woreczki z mandarynkami. Sprawdzono liczbę mandarynek w trzydziestu takich woreczkach. Na diagramie przedstawiono wyniki tej kontroli. Mamy diagram kolumnowy, w którym na tej osi pokazana jest liczba mandarynek w woreczku, a na tej osi liczba takich woreczków. Czyli tam, gdzie było dziesięć mandarynek, to takich woreczków było dwa. Tam, gdzie było jedenaście mandarynek, było sześć. Tam, gdzie było dwanaście, było siedem i tak dalej. Widać, że najwięcej mandarynek było piętnaście w czterech woreczkach. Oznacza to, że te mandarynki musiały być mniejsze, aby zmieściło się na kilogram ich aż piętnaście. I polecenie. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Mediana liczby mandarynek w woreczku z partii trzydziestu woreczków wziętych do kontroli jest o zero przecinek pięć dziesiątych mniejsza od dominanty. No i zacznijmy od tych dwóch pojęć, co to jest mediana i co to jest dominanta. Jeżeli wyniki są poukładane, a są poukładane, bo widzimy, że wynikami są dziesięć mandarynek, jedenaście mandarynek, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, to medianą jest wynik środkowy, jeżeli są poukładane. I tu jest pewien kłopot, bo jeżeli ilość tych badanych woreczków jest nieparzysta, to oczywiście istnieje woreczek dokładnie, który jest w środku. Natomiast jeżeli jest parzysta, to wówczas musimy wziąć średnią arytmetyczną dwóch woreczków, które są dokładnie w środku tych poukładanych. Ponieważ badamy trzydzieści woreczków, jest to parzysta ilość. Czyli jeżeli one są poukładane, czyli stoją dwie dziesiątki, czyli dziesięć, dziesięć, potem sześć razy wymieniałbym jedenaście woreczków, to jeżeli jest trzydzieści takich wyników, to weźmiemy średnią arytmetyczną, czyli mediana to jest średnia arytmetyczna dwóch wyników środkowych. Przy ilości trzydzieści są to wyniki o numerze piętnaście i szesnaście. piętnaście i szesnaście. No to przeliczmy. Najpierw mamy dwa wyniki dziesięć. Za mało. Plus sześć wyników jedenaście, to już jest osiem. Za mało.
plus siedem to jest piętnaście. I zwróćmy uwagę na to, że ostatni wynik, piętnasty, to jest dwanaście mandarynek. Czyli jeżeli mieliśmy wziąć wynik piętnasty i szesnasty, to piętnastym wynikiem jest ostatnia dwunastka, która była. Zatem szesnastym wynikiem do wzięcia do tej średniej jest pierwszy wynik, który ma wartość trzynaście. Czyli do dwunastki dodajemy trzynaście i dzielimy przez dwa. dwadzieścia pięć przez dwa i to jest dwanaście i pół. To jest mediana wyników. Przechodzimy do drugiego pojęcia, a mianowicie do dominanty. Dominanta inaczej moda. Dominanta jest to wartość, która występuje najliczniej. Dziesiątka wystąpiła tylko dwa razy, jedenastka sześć razy. Patrząc się po tym diagramie, najliczniej wystąpiła tylko jedna wartość, dokładnie dwanaście. I to jest moda, czyli dominanta. Wynosi dwanaście. Mamy obie wielkości. I teraz jest w pierwszym poleceniu porównanie. Piszę, że ta mediana jest o pięć dziesiątych mniejsza. Mówią, to mediana ma być o pięć dziesiątych mniejsza od tego. No niestety jest na odwrót. Czyli pierwsze zdanie jest fałszywe, bo to dominanta jest większa. Pierwsze pytanie zaznaczyliśmy fałsz. Przechodzimy do drugiego pytania. Średnia arytmetyczna liczby mandarynek w woreczku z partii trzydziestu woreczków wziętych do kontroli jest równa dwanaście i sześć dziesiątych. No nic prostszego, musimy obliczyć średnią arytmetyczną. Czyli musimy te wszystkie wyniki do siebie dodać i podzielić przez ilość. No ilość znamy trzydzieści. Ale zamiast dodawać dziesięć plus dziesięć plus potem sześć razy wpisywać jedenastki, no to można to robić troszkę krócej. Wynik dziesięć występował dwa razy. Dodać wynik jedenaście występował sześć razy. Dodać wynik dwanaście występował najliczniej, bo występował siedem razy. Dodać wynik trzynaście występował sześć razy. Wynik czternaście występował, odnoszę się, pięć razy. I wynik piętnaście występował cztery razy.
Tak sumowałbym wszystkie wyniki i wiadomo, dzielimy przez trzydzieści. Będziemy starali się to wymnożyć i po kolei. dziesięć razy dwa to jest dwadzieścia. jedenaście razy sześć, sześćdziesiąt sześć. dwanaście razy siedem to jest osiemdziesiąt cztery. trzynaście razy sześć to jest sześćdziesiąt i osiemnaście, siedemdziesiąt osiem. czternaście razy pięć to jest pięćdziesiąt i dwadzieścia, czyli siedemdziesiąt. piętnaście razy cztery, cztery razy dziesięć to jest czterdzieści i dwadzieścia to jest sześćdziesiąt. Przez trzydzieści. Sumujemy wynik u góry. Myślę, że możemy jeszcze obyć się bez kalkulatora. Oddzielnie dodam dziesiątki, oddzielnie jedności. Nie będzie to chyba wynik zbyt trudny. dwadzieścia plus sześćdziesiąt to jest osiemdziesiąt, plus osiemdziesiąt sto sześćdziesiąt, plus siedemdziesiąt dwieście trzydzieści, plus siedemdziesiąt trzysta i plus sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt. Wynika ta suma z samych dziesiątek. A teraz sumuję jedności. sześć plus, bo tak tu jest zero, to nie ma znaczenia. zero plus sześć plus cztery to jest dziesięć, plus osiem osiemnaście, plus zero plus zero plus osiemnaście. No i dzielimy przez trzydzieści. Wynik trzysta siedemdziesiąt osiem i dzielimy przez trzydzieści. No to już spokojnie sobie podzielimy kalkulatorem. trzysta siedemdziesiąt osiem dzielimy przez trzydzieści. Wynik dwanaście i sześć dziesiątych. dwanaście i sześć dziesiątych. Taki wyszedł wynik i popatrzmy się na zdanie, które nam zapisano. Średnia arytmetyczna liczby mandarynek w woreczku jest równa dwanaście i sześć dziesiątych. Zgadza się to z naszymi obliczeniami, czyli drugie zdanie jest prawdziwe. A zatem zadanie dwadzieścia dziewięć kropka dwa kończy się zapisem fałsz i prawda.